Fuck, polecieliśmy. Nie! Nie! Stój, nie widzę nic, nie! Kamerą filmową. Wow. Nie! Co za Bob do mnie dzwoni? Chwileczkę. Odbiorę. Noż kurde! Gotuję się do startu. I już jest chyba w powietrzu. Jest w powietrzu, pięknie. Cześć, z tej strony Kulukaj jako czarny w jeansach. Jestem sobie właśnie w GTA San Andreas. Tak, GTA San Andreas. Dobra, wsiądźmy sobie do tego auta na początek, tak, żeby było przyjaźnie. Okej. Super autko. Jedziemy! What the hell? Nie! Fotoradary mi zrobią zdjęcie! Nie! Oh my fucking god. Oh my fucking god. W samochodzie. Stąd ją. Tak właśnie. No ma. Można tu wejść? Fizyka. Poruszam samolotem. Witam wszystkich na pokładzie. Przygotujcie się do lotu. Pilot 69, przypadek nie sądzę. Pilot Kulukaj. Gotuje się do startu. I już jest chyba w powietrzu. Jest w powietrzu, pięknie. Tak. Leci sobie Kulukaj. Skręcamy. Nie wiem gdzie tylko. Oh my fucking god! Nie! Wee. To... Odwrot. Tupolew, nie! Wysiadamy. Ale czarno to widzę. Stój! Stój, nie! Stój, goddammit. Stój, czym ja pojadę? Stój. Serio? Jak ja mam tu wyjść? Na hardcora? No.